O, halo, dzień dobry. Moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Medieval dwa Total War. Kontynuujemy naszą Anglię, bo moja fryzura jest zastraszająco zła. Poczekajcie, <laughs> aż sobie ją poprawię, bo aż patrzeć na siebie nie mogłem w kamerce. Zrobiłem sobie troszkę wolnego na czas świąt, ponagrywałem to wszystko do przodu, to co oczywiście co widzieliście, widziałem, było nagrane do przodu na czas świąt. Oczywiście widziałem, że sporo z was denerwowało się o to, że tam do części porad się nie stosuje. Tak w istocie nie mogłem, niespecjalnie mogłem się do niej stosować na noc właśnie. Przyczyna była tego dosyć prosta, no taka, że e, byłem obecnie zajęty e, świętami najzwyczajniej w świecie. E, bardzo nie mogę sobie dać jakby rady w mojej głowie, żeby, mm, że, że, że pozwoliłem sobie na tak głupkowatą porażkę.
I have nothing to say to you.
Kilka uwag, na które zwróciliście uwagę, których nie do końca miałem pojęcie, że rzekomo kupiec im dalej, jeżeli dobrze zrozumiałem treść, że jeżeli wyślę go gdzieś tutaj do Polski, to będzie działał lepiej. Pierwszy raz o czymś takim słyszę. Ehm, wydawało mi się, że to jest zwykle zależne od złoża, nie od y, odległości. Może tak w rzeczywistości jest, do końca nie wiem.
Yes, Your Highness.
E, chciałem pokłócić się troszeczkę z tym, jak ktoś pisał mi, że a idź nawracać Maurów.
God's servant.
To też nie zawsze dobrze działa, bo to wpływa na pewne cechy. Zdążyłem zauważyć już, że ksiądz nawracający ziemię, które teoretycznie są dobrze nawrócone, i tak działa bardzo dobrze. Eee, kiedyś to testowałem z moim bratem młodszym, jeżeli dobrze pamiętam. Eee, jakby ksiądz, który atakuje dużo, jest taka statystyka jak ortodoksyjność i nieortodoksyjność. Eee, I księża, którzy mm, jakby palą heretyków, dostają dużo tej ortodoksyjności. Za to chyba ta nieortodoksyjność jest lepsza chyba u papieża, jeżeli się nie mylę. Um, nie do końca pamiętam, na co to wpływa. Ortodoksyjność chyba wpływa na to, jak często on będzie robił krucjaty, jak jest zdatny do tego. A wiem na pewno, że stojący po prostu ksiądz nawracający bardzo dobrze działa. To chyba kiedyś testowałem, że Francuzi za, z faktem tego, że mieli po prostu czterech księży w jednym e, mieście, nagle sobie robili masę kardynałów, więc e, to też może tak działać, to na pewno. Widziałem też, że zwróciliście uwagę na szarżowanie konnicą, żeby wracać i do kolejnych szarż. E, tak w istocie będziemy mogli to zaraz testować, bo przed nami kawał dużej bitwy, więc let's go.
An order. We shall slaughter them, my lord!
Idziemy na pole bitwy i walczymy.
There'll be no escaping us now! Attack!
Mam dużo lepszego dowódcę. No i cóż, wierzę, że uda nam się pogromić trochę Szkotów. To może nie być prosta bitwa, w szczególności dlatego, że będziemy musieli wykonać kilka ciężkich szarż, a ich piechota jest dużo lepsza od mojej piechoty. Na tym obecnym etapie rozgrywki nie, nie mam jeszcze zbyt mocnej piechoty. Jeszcze widziałem tylko, że zwróciliście uwagę, żeby odcinki były ciupkę dłuższe. Ja też nagrywałem je do przodu na święta, więc tak ten dwudziestominutowy benchmark mi odpowiadał. Może po prostu go zedytujemy na delikatnie większy. Zobaczymy jeszcze. Teren wygląda dosyć płasko, więc wszystkie szarże powinny wyjść w miarę sprawnie, z tego co mi się wydaje. Mamy bardzo, ale to bardzo dużo konnicy, w szczególności zaś tej ciężkiej. Zobaczcie, jestem w stanie wystawić całą frontową linię z konnicy tylko i wyłącznie. Pytanie tylko, czy ma to sens. Obawiam się, że nie. Mm, co zatem zrobimy? Weźmiemy was i was włożymy w Ctrl dwa. Wrzucimy ich jako Shift jeden. Pytanie, czy ja chcę... Muszę się zdecydować, co chcę zrobić z konnicą. Czy chcę zrobić przełamujące uderzenie, czy też nie.
Zróbmy dwa staki flankującej konnicy i potencjalnie jeden do wsparcia. Teraz tak, zbierzmy naszą piechotę, która <laughs> jest żenująca. Na pewno będziecie musieli sformować szeroką linię na froncie. No i oczywiście naszych brytolskich łuczników. Możemy zacząć w taki sposób. Niestety niespecjalnie widzę, gdzie wyjdziecie i gdzie możecie pójść. Zapraszam panów. Spacją podświetlam, chyba tak, dokładnie. Nie potrafiłem tego zlokalizować ostatnio. Wy w drzewach się nie umiecie ustawić? Trójeczka to jest ta konnica. Rozwinąć skrzydła. Konnica numer jeden zapraszamy tu. Przepraszam, konnica numer dwa. Aha, tak to zrobiłem. Dobra, to wy będziecie prawym skrzydłem. Wy zaś będziecie frontem. Pytanie, czy chcemy zapalające strzały? Niespecjalnie. Rozstawić się troszeczkę ładniej, panowie. Dobra, poczekajcie, przyjrzyjmy się jeszcze jednej ich układowi ich armii. Tutaj mają porozstawianych łuczników, tu są oszczepnicy, konnica, konnica, górale, milicja, górale, konnica, konnica. Konnica, górale? Mhm. I z tyłu generalska przyboczna. Dwie sztuki. Hmm. Dżentelmenów. Tutaj i biegusiem zaprosimy. Tych dżentelmenów zapraszam do pełnej flanki. Tych dżentelmenów poprosimy zaraz za linię łuczników. Teraz was poprosimy do pełnej flanki tu. Was wrzucimy w rozrzuconą formację i wyślemy was tu. Rozbiegać się. Niech się rozciągną troszeczkę. Jesteśmy pod ostrzałem obecnie. Co, chcesz spróbować się ze mną? Spróbujemy rozbić im szybko ich oddział. Ta flanka wygląda stosunkowo bezpiecznie.
Teraz jeszcze front. Zapraszam panów tu. Biegusiem. I was teraz tu zaproszę jeszcze. Niech konnica utrzyma na razie pozycję. Biegusiem, biegusiem, panowie. Jeden oddział piechoty na pewno poprosimy tu. Oderwijcie się. Teraz tu. Dobrze. Rozciągamy naszych generałów. Do boku. Rozbiliśmy ich jeden oddział. Rozrzucić się na boki. Mhm. Mhm. Spróbujmy tak. Odwody podeślijmy tutaj. Panów wycofajmy ze strzału. O kurde. Nie zwróciłem uwagi na szarżę. W plecki. Może nie być to za łatwe. W plecki. W plecki. I w konnicę graniczną dacie. Powinniście dać sobie z nimi radę. Teraz tu w plecki. Tu jakaś generalska walczy. Złamani. Zapraszamy tu. Teraz tu.
The enemy general. Our men are winning the battle. If we continue like this... By Saint George, we've captured the enemy's general.
Hmm.
That'll teach the cowardly dog to turn tail and run. Now he can rest at our leisure. Only half the enemy force remains.
Zapraszamy do szarży tu. No i pięknie. Generalska przyboczna. I generalska przyboczna. Zajmijcie się ściganiem. O, walczą do śmierci. To dobry prognostyk generalnie.
Nie macie co robić? To szarżujcie. Niestety w dupkę mi się wbiją. Mhm. Co tu się znajduje? O kurde, ci to ładnie dostali w jeb. A to chyba w czasie walki z tym generałem to chyba było...
Behold how our cowardly foe runs.
To chyba było kluczowe.
It's time to press the attack.
Tak, musicie ich wyrżnąć. Czyżbyśmy chcieli drugiego generała? No to wygląda, że dwaj generałowie zostali ścięci. Nie wydaje mi się, żeby mieli jeszcze jakieś duże staki, które mogą być operacyjne w niedalekiej przyszłości. Nie, wydaje mi się, że nie. Tutaj jeszcze niech podorżynają troszeczkę tych łuczników. W zasadzie widzę, że straciliśmy, no może jeden stak łącznie konnicy. Więc przywrócenie ich do pełnego standardu nie będzie większym problemem.
All of Christendom will be awed by the victory we have won here today.
trzystu dziesięciu straconych. Ktoś u mnie dostał doświadczenie? Lekka jazda. No, dlatego, że złapali stu siedemdziesięciu czterech. Niewątpliwie. No i dwóje generałowie ścięci. To jest niewątpliwie, myślę, że spore zwycięstwo. W tym momencie, jak Szkoci nie mają już żadnej stacjonarnej dużej armii, myślę, że mogę wydać im oblężenie ich stolicy. I myślę, że tym samym zakończymy.
Mercy, my lord. There's no need for this. Aye, lord. Scotland will pay.
No cóż, chciałem. Dwóch generałów ściętych niestety. Nie mieli niestety chyba hajsu na dwóch swoich generałów.
Such is the fate of all who oppose us.
Sprawdzony dowódca, armia rozbita. Poproszę M. E, tak, straciliśmy łącznie jeden oddział konnicy.
They'll wish they'd never been born, sire. Besieging the cowards, my liege. Patiently awaiting to breach and butcher, sire.
Nie mam szansy jeszcze, że brama jest otwarta.
Command me, sire.
Niestety nie udało się.
We shall slaughter them, my lord.
Myślałem, że mojemu szpiegowi uda się to zrobić.
Patiently awaiting to breach and butcher, sire.
Niestety nie udało się. Przed nami zatem pozostaje jeszcze południe do powalczenia. No i będzie tyle. Książę Rufus i Wilhelm Zdobywca widzę, że dają sobie spokojnie radę. Moglibyśmy dołożyć sobie trochę oddziału do oblężenia. Pytanie, czy potrzebujemy. A moje niespecjalnie. E, Okej, zatem przejrzyjmy się naszym miastom. Brugia, powiadacie. W Brugii to ja nic nie mogę zrobić. Hmm. Mogę ją bardziej, powiedzmy, zrobić tylko na Straż Miejska. No to zrób to, no. Kan. Przeszkól tych żołnierzy w takim razie. Trochę dostali chłopaki po głowie.
Brańcy. pięć dwa osiem. pięć dwa osiem. Wychodzi na to samo. Dorób mi ich kilku. I poprosimy, bo to da mi lekką jazdę. No, nie jaram się tym. I dołożymy łuczarza. W K N może się przydać. Ren? Bo po prostu farmy. Londyn? Robisz się. Nottingham? Mhm. Hmm, farmy. No i chyba tyle, co mogę z budowaniem. W Yorku i tak bym raczej nic nie budował. Tu szkoda, że farm nie mogę zbudować. Chyba że pozbyłbym się piechoty z K N z rekrutacji. Nie. Nawet to. Okej. Oddajmy turę. Francuska księżniczka, o której zapomniałem. Wążers by zebrał się kolejny garnizon. Pytanie, gdzie pójdą? W Edynburgu mnie okrążają. Obawiam się, że chyba będę mógł zaszturmować zaraz ich miasto. Tam siedzi jeden generał. Jeżeli wszystko dobrze rozumiem. Ze Szkocją.
An order.
To nie jest twój region. Pytanie, czy to jest twój region?
Where to, sire?
Nie bardzo możesz stąd wyjść.
My king. They'll wish they'd never been born, sire.
Czyżbyśmy wybili frakcję? Misja nieudana. I frakcja zniszczona.
I look forward to
Dziękuję bardzo. Cóż wy tu macie? To jest zamek, miasto, miasto. I z opactwem widzę, że już jesteście aż. No ładnie. Nabrzeże kupieckie, bardzo przydatna rzecz. Drogi również. Hmm. Farmy się przydadzą w szczególności. Agenci.
Sire.
O! Szkoda. Sądziłem, że ci się uda, przyjacielu.
Yes.
Daj mi ruchomą armię.
Yes, sire.
Spróbujemy oblegać kilku górali i domkniemy tym samym problem z wyspą.
Moving to crush the enemy.
W K N przeszkolone wojsko. Zaczęliśmy robić dalej. Bardzo dobrze. Budowy. Londyn. Wydaje mi się, że mogę powoli zmniejszyć podatki, żeby trochę nam się zwiększyła tu populacja. Tym bardziej, że już niewiele brakuje, żeby osiągnąć dosyć wysoki poziom. <sighs> Dom publiczny. Daje trochę porządku. Czy za czymś specjalnie tutaj jęczę? Nie specjalnie. Kan robi. Um, Carnaveron? O tak, tu chciałem płodozmian. Mogę myślę, że zmniejszyć tu podatki. dwa tysiące w Yorku to akurat dosyć prosta rzecz będzie. Zrób tak i...
Jesteście dokładnie tacy sami. Wy za to macie premię do walki z konnicą. Koszt utrzymania jest taki sam. Możecie balisty tu robić, to jest dopiero intrygujące. Jeszcze mnie naszło, że jeśli w którymś z tych miast to jest możliwe, to jest tylko kupiec. Słuchajcie, swoją drogą, jak już tak jesteśmy. A zróbmy tu jednego kupca. W K N bym poprosił jeszcze jednego kapłana. Jak będzie, że w Londynie kapłana. Poróbmy trochę tych agentów może faktycznie. Jak w ogóle jest z wiarą w tych regionach?
Yes, Your Highness.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt. Okej. Dobra, i oddajmy to. Marseille. A, zapomniałem o moim dyplomacie. Może warto o nim sobie przypomnieć. Cóż to za dyplomata do mnie przyszedł? Czarny. Mhm, Francuzi przegrupowują siły. Hmm. Nie. O, Gildia Teologów w Edynburgu. Bardzo tak bym chciał. Wenecja i Węgry są w krucjacie. Jest to najlepiej rozwiniętą frakcją. Mhm. No, polepszyłem mi się z papieżem. No, zrobiłem kilku kapłanów, może dlatego. Londyn.
God's servant.
Idź tu. Caen. Czy Caen, tak się to chyba... O, jak najbardziej idź tu. E, I Brugi kupiec.
At your service.
I przetestujemy sobie, jak działa wariant z kupcem. Tu dzisiaj bursztyn macie. To jest chyba dosyć wartościowy towar.
Tomorrow's journey awaits, sire.
Cesarski dyplomata, powiadacie.
Your orders, sire. Without question, sire.
Mhm. No, jesteśmy chyba na ziemiach Mediolanu.
Yes, sire.
Dijon jest Mediolanu. Tutaj nawracajmy, tu nawracajmy.
God's servant.
Raport z budynku w Edynburgu naprawione, robimy farmy, ok. Eee, I w Brugi Straż Miejska. Ratusz miasta, Strażnica Miejska może. To może mieć sens nawet. Jeżeli się nie mylę, jeszcze chyba Londyn wymaga czegoś do zbudowania. Na tym chyba źle nie wyjdę specjalnie. Tu pozbędziemy się. Tu budujecie w Jorku. Też mi się wydaje, że źle nie wyjdę na samej Straży Miejskiej. W Carnarvon. Powoli wszystko budujecie. Ren buduje farmy. Kon. Łuczarza. Zrób mi faktycznie trzech piechociarzy. Ostatnio mi ich dosyć brakowało.
At your service.
Ty handlujesz sobie tutaj czterdzieści dziewięć na turę. Uff, wydaje mi się, że tyle. Nie.
An order. We Shall slaughter them, my lord.
Hmm, tak tylko jeden
They're dead once we breach the walls, sire.
utrzymam.
Patiently awaiting to breach.
Oddajmy turę. Francuzi się przegrupowują pod Brugią. Stąd też taka, taki mój pośpiech w kontekście wyprodukowania tej piechoty. O, dostałeś wiep chyba od tego właśnie generała buntowniczego. Pytanie, czy pokuszę się kapłanem o spalenie jednego z heretyków. To było niegłupie. O, Niemcy, chętnie pohandluję z wami informacjami. Rzućmy okiem, co tam Niemcy mają nam do zaoferowania. O, nic. Dziwne. Powinniśmy coś wysłać na krucjatę, wtedy papież się zwykł cieszyć. Jest trochę jebania z tą krucjatą, więc szczerze powiedziawszy, strasznie mi się nie chce. Trochę byśmy wzmocnili flotę, żeby może powalczyć z tymi dziadami. No, znowu mi zająłeś to. A żeś polazł do Antwerpii, to chyba mam cię w pędzlu. Hm, zobaczymy. Niespecjalnie chciałbym cię adoptować.
Begone! You are not my liege!
Okej. Wieści rodowe. Urodzili nam się generałowie jak najbardziej. Mediolan, Egipt, okej. W K N zrobiliśmy trochę wojska. Przeszkolone w Edynburgu oddziały. W K N Łuczarz. Dokładnie, czyli nam doszli teraz żołnierze bonusowi. I chyba tak, chyba w tę stronę spróbujemy się skierować. Czyżbyś miał kogoś do budowy? Nadzorca. O, jeden procent. Nie, nie powinienem się jakoś specjalnie spuszczać nad tym. Zrób do piechoty. Dołożymy bilmenów, to na pewno może znacząco zwiększyć się moja siła i Edynburg w tym momencie powinien być chyba w miarę bezpieczny. Tak jak oczywiście te cztery na niebieskim tle pokazuje, że mamy dużo tańsze wojsko, w, te, w sensie, że wojsko jest w darmowym garnizonie, o tak powiedzmy. York nie ma na przykład darmowego garnizonu, co dziwne jest, a powinien mieć chyba. Powinien być. Tylko powinno to być wojsko, które oni mogą zrekrutować. A ja ze, ze Straży Miejskiej będę mógł robić milicję miejską, a stacjonuję tu ochotnicy oszczepnicy dokładnie. Tutaj też Nottingham ochotnicy oszczepnicy stacjonują. Zamek. Mhm. Bardziej tu też powinniśmy przerzucić się na chłopów, tylko nawet nie trzech, a może dwóch? Tak, niech będzie. Tutaj niespecjalnie mogę cokolwiek robić, więc może nawet się nie będę próbował z tym szarpać. Normalne podatki, normalne podatki. Stoi tutaj ten dziadek.
I welcome a trial by arms to end this feud.
Ale to nie jest nic ważnego jak na moje. Ha, dyplomata. Dobrze sobie o tobie przypominam raz na czas.
Yes, my Without question, sire.
Gdzie wy tu macie miasto?
Approaching their dignitary, sire.
O!
You are not the One I will answer to.
Powinieneś iść sam.
Yes, Your Highness.
Don't worry. Once I convert you, you'll thank me.
Dobra, tu jest kapłan.
God's servant.
Pójdź tu.
In God's name.
Hmm.
Yes, Your Highness. On my way.
Ty idź tu. Czy mój kupiec będzie sam chciał iść?
At your service. As you command. I shall continue tomorrow, my liege. At your service.
trzynaście za węgiel. Nic wyjątkowego jak na moje. Hmm, Francuzi się przemieszczają. To ty chcesz mnie przekupić, czy co? Bo do końca nie wiem, co ten dyplomata próbuje osiągnąć. Tam widzę, że będzie się bawił w chowanego. Nie widzę szansy. O, coś się powiększyło. Londyn. To jest dosyć droga zabawa. Ale po, powiedzmy, że powinniśmy to zrobić.
Your Majesty.
Is there something I can do for you, noble lord?
Prawa handlowe, legenda. A sojusz?
No, we will... Another suggestion from your leader for us? Let us leave this until next time.
Hmm.
Yes, sire.
Serio nie jesteście zainteresowani?
I cannot do that, sire.
Hiszpańska księżniczka. Francja bardzo kiepskie. Bizancjum, Wenecja, wojna. Okej, Nottingham chłopi. A tam pójdziemy. Wy macie co robić. O, o dziwo, nie jesteś liczony. No trudno. Co by tu zrobić w tym Nottingham całym? Dziwo, że się to nie liczy w garnizon. Hmm, szczerze to nie jara mnie nic. W Yorku jest ta straż miejska. Też mnie tu nic nie jara. Ren. No to już pod hajs chociaż pójść. Carnaveron. No też iść pod hajs chociaż. Jeśli chodzi o armię, co wy tu macie? No, jakiś zbitek wszystkiego chyba. Wioska rybacka. Poza tym nic. Gdziekolwiek mogę szpiega zrobić? Mam gdzieś dom publiczny? Coś tu się dzieje? Nie. E, mam gdziekolwiek dom publiczny? Chyba nie za bardzo. No dobra, to w takim razie nie masz co zrobić, to zrób ten dom publiczny w takim razie. Jeden szpieg mi się przyda tutaj w tym regionie. E, kupca puszczajmy dalej.
At your service. On my way.
Dobrze.
Tomorrow's journey awaits, sire. Yes, my lord.
Ty wykonałeś swoje akcje dyplomatyczne.
I cannot do that, sire.
No i tyle. Skończymy wojnę na północy, przenosimy wojska na południe i masakrujemy Francuzów. To jeszcze chwilkę nam zajmie. Ale tym już zajmiemy się w kolejnym odcinku, więc ja wam bardzo serdecznie obecnie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, byliście wy. A to był Medieval dwa Total War. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.